Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć jeden z Bożych przypadków, który nam się wydarzył tutaj w czasie kwarantanny. Wiecie, że w Hiszpanii sytuacja jest dość trudna i też no, bardzo, bardzo Pan Bóg o nas dba i wysłał nam, wysłały nam osoby, różne osoby nam wysyłają różne rzeczy, dbają o nas w, w różny sposób. I pewna osoba wysłała nam żel aloesowy, żebyśmy mogły zrobić taki domowy żel do, do odkażania rąk. I próbowałyśmy to zrobić z jedną z sióstr, ale nie było, nie było żadnej, żadnej miseczki, żadnego opakowania, w które mogłybyśmy później przechowywać ten, ten zrobiony żel. Więc zrobiłyśmy tylko z jednego opakowania żelu, które nam wysła, wysłano, i drugie, które, które zostało, zostawiłyśmy na boku. I po kilku dniach generalnie zostawiłyśmy, zostawiłyśmy go z myślą, że będziemy robić ten żel z drugiego opakowania, tylko za kilka dni. A generalnie Pan Bóg tak to poprowadził, że jedna z naszych sióstr okazało się, że bardzo potrzebuje tego żelu i że akurat w naszym domu było opakowanie. E, dlatego ja się bardzo śmiałam w duchu, bo, bo wiedziałam, jak Pan Bóg e, prowadzi tą całą historię, że porusza serce osoby, która nam przysyła ten żel, e, ale później przez różne okoliczności nie pozwala nam go wykorzystać w taki sposób, w jaki myślałyśmy, że będzie wykorzystany, tylko ma go przygotowany, przygotowanego dla innej siostry, na inne potrzeby. W taki sposób działa Pan Bóg, tak bardzo się o nas troszczy, tak bardzo się troszczy o nas i tak bardzo się troszczy o Ciebie. Zobacz to w Twojej codzienności.